Ja nie wiem, czy ja dzisiaj nie ważę więcej od ciebie, ale, ale za to w jakiej jakości, w jakich proporcjach. No Robert, umówmy się, twoje proporcje są komiczne. Rękę masz większą od łba, no, twojego. No to jest, to jest, to, to jest, to jest, to, to jest...
No o to chodzi tutaj, słuchaj. <laughs> Pierdolnięcie jest.
Ale nie, to jest pierdolnięcie ze śmiechu, bo...
A tak. Ze śmiechu to będzie ci w szpitalu pierdolnięcie, kurde.
Robert, pierdolnąć, pierdolnąć można tylko i wyłącznie ze śmiechu. No jak ktoś ma łapę większą od głowy, no.
A słuchaj, twój brzuch już chyba zakryje ci do kolana chyba ten brzuch urósł, kurde, chłopie.
O kur...
No, także, także nie, nie, to, to Robert, jesteś, jesteś absolutnie niepoinformowany, właśnie idę na trening, jak chcesz, ja zaczynam trening za pół godziny, po treningu zrobię zdjęcie i wrzucę na swoje zdjęcia i na swoje media społecznościowe, to zobaczysz, o jakim ty brzuchu w ogóle mówisz.
Nie? No dobra, dobra, sprawdzę, no.
Człowieku, to jest sto dwadzieścia kilogramów, to jest sto dwadzieścia kilogramów czystej masy, czystej siły, no.
Czysty, czy, czy, czystego mięśnia, nie?
Czystego mięśnia, kurwa, najczystszego.
Ale to dowaliłeś, Marcin, ja pierdolę, kurde.